Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Jarosław Urbaniak, sekretarz Klubu Koalicji Obywatelskiej, a także członek KRS. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wczoraj premier Donald Tusk wskazał, że koalicja rządowa powinna przedstawić wspólną propozycję dotyczącą składki zdrowotnej. Na stole jest, jak wiemy, kilka projektów. Wspólny Ministerstwa Finansów i Zdrowia, Polski 2050, Lewicy, PSL zapowiada swój. Dogadacie się w tej sprawie? Bo na razie każdy promuje swój pomysł i wydaje się, że sprawa jest odległa.
Wie pan, no w polityce są sprawy, które wyglądają na odległe i się okazuje po dniu czy dwóch, że jednak można znaleźć wspólne zdanie. A czasami jest tak, że zaczyna się rozmowy, wszystkim wydaje się, że przecież to pryszcz i za chwilę się dogadamy po pierwszym spotkaniu, nie zdążymy kawy dopić, a będziemy mieli wspólne stanowisko, a i wlecze się i wlecze.
Mhm. No to jak będzie ze składką?
No, to znaczy te projekty z pewnością nie mają tej samej wagi. Znaczy, ja w Komisji Regulaminowej teraz będę pracował nad zmianami w regulaminie Sejmu, że projekty przedstawiane przez posłów, przez komisję będą musiały mieć ocenę skutków regulacji, tak jak to jest z projektami rządowymi, że nie ktoś położy na stół, świetny przykład, obniżamy cenę benzyny, zmniejszając VAT.
Tak jest. To nowość.
No naprawdę licealista.
Powiedział pan, że to jest świetny przykład Prawa i Sprawiedliwości.
<laughs> Tylko jakie są konsekwencje budżetowe przy takich poważnych dochodach budżetowych z VAT-u z paliw.
Mhm.
No i druga sprawa, że te projekty powinny być konsultowane. Więc w tej chwili najpoważniejszym projektem i mam nadzieję, że takim, który będzie podstawą tego wspólnego stanowiska koalicji, jest projekt złożony przez Ministerstwo Finansów i Ministerstwo Zdrowia.
Znaczy on cały czas się zmienia, zapowiedziany był w marcu i wczoraj Władysław Kosiniak-Kamysz, wicepremier, powiedział, proszę napić się kawy, spokojnie, pytanie będzie długie, że jeśli w najbliższym czasie nie będzie ostatecznego projektu właśnie tych ministerstw, to PSL ma przygotowany kompromisowy projekt, bo ten Ministerstwa Zdrowia jest za mało idący, ten Ryszarda Petru jest za daleko idący.
Jakby,
Kosiniak-Kamysz mówił, że w Sejmie jego projekt mógłby liczyć na ponad 400 głosów. No może nie Lewicy. Co pan na to?
a te 400 głosów to chyba nie przy składce zdrowotnej.
Przy składce zdrowotnej.
Miałem wrażenie, że przy aborcji powiedział to, ale to okej, dobrze, nie będę się kłócił, pan ma materiały.
Tak było wczoraj. Nie, przy składce zdrowotnej. Mhm.
Bardzo sobie cenię mądrość mojego dziadka, który mawiał, że w Polsce będzie dobrze, jak każdy będzie dobrze robił to, co do niego należy.
Chce pan powiedzieć, że lider PSL-u nie robi to, co do niego należy, czy?
Nie, nie. Ja chcę powiedzieć, że to akurat Złe, że pan zaczął pytanie z nazwiskiem, bo to jest uwaga nie do premiera Kosiniaka-Kamysza, tylko uwaga taka trochę koalicyjna, że mam wrażenie, że wszyscy interesują się i mają dobre pomysły nie w tych działkach, które w ramach umowy koalicyjnej im zostały przypisane. Znaczy, że pomysły na służbę zdrowia mają wszyscy i się pani minister Leszczynie podpowiadają i podpowiadają.
No każdy z czymś szedł do wyborów i ma swoje obietnice.
Wszyscy.
Macie oczywiście wspólne w umowie koalicyjnej, no ale każdy miał swoje obietnice. Trzecia Droga miała swoje obietnice, Lewica miała, no więc wiadomo, że chcą działać w tych zakresach.
Akurat składka zdrowotna z pewnością
Była w Trzeciej Drodze głośno i wyraźnie omawiana.
i nie tylko, w Koalicji Obywatelskiej też.
Tak.
Mam takie wrażenie, że chyba w koalicji wszyscy o tym mówili, co nie zmienia faktu, że dla wszystkich koalicjantów największym zaskoczeniem po grudniu jest stan finansów publicznych. Znaczy, my krytykowaliśmy to, jak PiS przez 8 lat gospodarował Polską, zajmował się publicznymi pieniędzmi. Ja pamiętam liczne wystąpienia, w których ja i wiele moich koleżanek i kolegów podkreślaliśmy, że metodą PiSu na to, żeby nic nie było widać, co teraz prokuratura się tym zajmuje, było to, że wypychali pieniądze publiczne poza budżet, żeby nie było nad tym kontroli. Mówiliśmy o 40%. Wstępny raport Ministerstwa Finansów mówi o 80%. Znaczy,
Tak, chce pan powiedzieć, że pieniędzy w takim razie nie ma i jest z nimi problem?
nie. Kwestia składki zdrowotnej, bo żeby nasi widzowie
Tak. No zasila budżet.
źle nie zrozumieli, jest konieczna, bo to jest element, który bardzo źle wpływa na rozwój gospodarczy. Znaczy, szczególnie w tym, co jest najważniejsze. Ludzie lubią mówić o wielkich firmach, ale państwo polskie opiera się na podatkach płaconych przez tych najmniejszych.
Jednoosobowej działalności, grubo ponad milion.
No, grubo, grubo. Grubo mamy także małych przedsiębiorstw, czy mikro tak naprawdę, w których pracuje rodzina, jeszcze tylko kilka osób. To jest podstawa naszej gospodarki i to jest źródło też sukcesu polskiej gospodarki przez ostatnie 30 kilka lat.
Czyli rozumiem, że jest pan spokojny o projekt rządowy, on będzie i będzie niebawem.
Ci mali... Mam nadzieję, że tutaj będzie szybciej i lepiej niż w przypadku depenalizacji.
No to w takim razie przechodzimy płynnie. Sam pan wywołał ten temat. Wczoraj pod Sejmem odbył się protest. Kobiety znów wyszły na ulicę, powodem właśnie aborcja, czy raczej brak zmian w prawie. Czy w klubie pojawiła się myśl, że nie dowieźliście tego, że zawiedliście zaufanie wielu osób?
Nie, nie, bo to jest źle.
Dlaczego?
Po pierwsze, to ta ustawa, ten projekt, który był, to nie była ustawa aborcyjna, ani liberalizująca, ani... I to jest...
No ale dotyczyła depenalizacji pomocnictwa przy aborcji.
Uważam, że główny problem... Panie redaktorze, to jest... Mam wrażenie, że albo duże lenistwo intelektualne i wiele osób w Sejmie najzwyczajniej w świecie nie przeczytało, co w tym projekcie jest, albo intencjonalna złośliwość. Bo Nie da się nie zauważyć, że są takie osoby w przestrzeni publicznej, dla których kwestia aborcji to, wiem kolokwialnie, ale jest rano, trudno mi znaleźć inne słowa, to nie jest złapanie króliczka, tylko gonienie.
Śmiało.
Im naprawdę zależy na tym, żeby tego króliczka gonić przez lata, przez lata, z prostego powodu. Nie mają innego sposobu na bycie w polityce. Więc to jest ogromne zaskoczenie, bo to była depenalizacja.
Czyli osoby, które protestowały... Mhm.
Każdy, kto mówi o tym, że to była ustawa aborcyjna, przepycha to w takim kierunku, że właśnie PSL, bo my nie mamy do siebie pretensji. No to dwie osoby nieobecne, jedna niegłosująca, zostali...
No, pan Waldemar Sługocki dzisiaj powiedział w Polsacie, no nie mam żalu. No, oczywiście, no, jeżeli ktoś musi być winny, no to mogę być ja. Miałem wyjazd służbowy.
Tu jest trudna sytuacja, bo był wyjazd służbowy.
Ale już bez konkretnych nazwisk, tak jest też pan Giertych, no ale to dobra, to już o to nie będę pytał,
Tak, natomiast no, niezgłoszony. No to jest problem.
ale nie przegłosowaliście tego.
Nie przegłosowaliśmy, ale jak pan zauważył, brakowało 4 głosów, a w całej Koalicji Obywatelskiej zabrakło raptem 3. Łącznie z tym, że jednak kolega leżał na łóżku operacyjnym, to jest, nie mógł być.
No tak, to oczywiście nie mógł. No to w takim razie co teraz zrobicie z tym projektem?
Natomiast no, to jest, kolejny raz się to powtarza, natomiast to jest kilkadziesiąt osób głosujących w PSL-u przeciwko. I jak ja słyszę o tym, że trzeba było pokazać swoją tożsamość w PSL-u, to ja mówię, trzeba było przeczytać ustawę. Znaczy dla mnie jest najbardziej przerażające to, że można rzeczywiście i te poglądy nie tylko politycy, ale i Polacy w sprawie aborcji mają różne, ale po 2,5 tysiąca lat od Hipokratesa, który ustalił kanony etyki lekarskiej i w tych kanonach jest wyraźnie stwierdzone i lekarze cywilizacji zachodniej nigdy nie mieli z tym problemu, że jak mają przed sobą kobietę w ciąży i mają wybór, czy ratować dziecko, czy matkę, Hipokrates powiedział i to było stosowane, że ratować matkę. A w Polsce zrobiła się sytuacja taka, że lekarz ginekolog ma poczucie, że za drzwiami jego gabinetu, że za drzwiami sali operacyjnej, na której w szpitalu siedzi, stoi prokurator.
Jest już prokurator.
I ta ustawa miała to zmienić.
To co, apeluje pan, koledzy z PSL-u, przeczytajcie tą ustawę, tak?
Szczególnie, że ten projekt wygląda sporo inaczej niż wyglądał w momencie, kiedy został złożony. On rzeczywiście w komisji został wyłagodzony i skoncentrowany na tej depenalizacji, na tym poczuciu, że lekarz jednak może wrócić do takiego poczucia, że on się zajmuje ratowaniem życia i zdrowia, a nie tylko myśli o tym, że za chwilę może mieć kłopoty i zamiast iść na dyżur do szpitala będzie siedział w prokuraturze i zeznawał i tłumaczył prokuratorowi, który nie ma pojęcia o sprawach medycznych, że trzeba było coś z daną pacjentką zrobić.
To w takim razie, jak ten projekt będzie ponownie składany, jeśli będzie składany, ale Lewica zapowiada, że będzie składana do skutku, to czy to będzie wasz wspólny projekt, wasz, Lewicy i Polski 2050? Bo takie były rozmowy, one upadły?
Nie, rozmowy były tylko, panie redaktorze, no, czy my to wspólnie złożymy, czy nie złożymy wspólnie.
To jest pewien sygnał.
Najważniejsze jest w tym momencie przekonanie koleżanki i kolegów z PSL-u, że to nie jest ustawa liberalizująca aborcję i o tym możemy później rozmawiać i o tym możemy rozmawiać z NGO-sami, które walczą o prawa kobiet. Natomiast tę ustawę trzeba przyjąć bardzo szybko, bo to jest bazowy.
Czyli projekt zostanie projektem Lewicy, ale oczywiście będziecie głosować za. Dobrze zrozumiałem?
Panie redaktorze, w polityce jest ważne czasami, czyj to jest projekt i tak dalej.
No to będzie Lewicy, czy będzie też wasz?
W tej sprawie jest ważne, żeby to prawo jak najszybciej zmienić. To znaczy trzeba wyrzucić prokuratorów zza drzwi gabinetów lekarskich. No.
A w takim razie, czy uważa pan, że w pojęciu Lewicy tolerancja jest jednokierunkowa? Że działa tylko w jedną stronę?
Mocno filozoficzne pytanie.
Tak, no szef PSL-u znowu.
<laughs> Mocno filozoficzne pytanie. Wie pan, to się w polityce niestety zdarza, że nie ma tolerancji dla braku tolerancji, a nie, to ja bym tak nie powiedział.
Mhm. A zrozumienie dla innych podejść, poglądów, do nieprzeczytania.
No to jest, to znaczy, no to moja uwaga o nieprzeczytaniu, to ta cała atmosfera, która była wokół projektu i która się teraz wytwarza. No, pan redaktor też powiedział jakby z rozbiegu, bo tak to funkcjonuje w przestrzeni medialnej.
No tak, to jest skrót myślowy, skrót myślowy.
Mówi się, o, tak, był projekt aborcyjny. No on nie jest aborcyjny. No, tak.
Nie no, projekty aborcyjne dopiero będą. Z panią Łobodą rozmawiam w zeszłym tygodniu. Mówi, no patrząc na to, co się dzieje w Sejmie, no nie wie, czy Sejm przegłosuje aborcję 12 tygodnia, no patrząc realnie, tak? No więc sygnały są słabe.
Patrząc realnie póki co, więc na razie wydaje mi się, że
Sejm jest bardziej konserwatywny niż myśleliście, mówił Donald Tusk wczoraj. No jednak nie ma tej większości.
i trudno nie przyznać racji.
To może wrócić do tego pomysłu trzeciej drogi i zrobić referendum. Niech Polacy, sondaże pokazują, że Polacy raczej co do zasady popierają.
No ale panie redaktorze, to okej, no to ale to zróbmy w sprawie aborcji.
Czy to jest cofanie się?
No to jest, no, trudno robić czasami referendum w sprawie prawa geodezyjnego i jakichś przepisów.
No w sprawie aborcji cały czas jestem przy aborcji, tak. Oczywiście.
Tu jest sprawa prosta,
Czyli referendum w sprawie aborcji jesteście za.
sprawa prosta depenalizacji. I o tym warto mówić, że jest depenalizacja, warto zobaczyć, co konkretnie w tym projekcie jest i warto to prawo szybko zmienić, żeby wyprostować najważniejsze rzeczy. A czy to, co zrobił PiS z aborcją i co się działo po słynnym wyroku Trybunału Konstytucyjnego w 2020 roku, to jest ta zmiana mentalności. Te kobiety, które zginęły w tragicznej sytuacji, bo lekarz był sparaliżowany i nie podjął decyzji, bo się bał, że będzie miał kłopoty.
To jest ofiara, którą złożono i trzeba to wreszcie zakończyć. To sama atmosfera, że PiS tego nie robi.
No i Trzecia Drogowa mówi, wróćmy do tego momentu, cofnijmy to.
Nie, to są też dwie różne rzeczy, żeby wrócić do kompromisu, tak zwanego kompromisu.
Tak zwanego.
Depenalizacja jest konieczna od zaraz, żeby lekarze mieli poczucie, że jednak mogą wykonywać swój zawód zgodnie z tym, jak ich nauczono i jak nakazał im Hipokrates 2,5 tysiąca lat temu. 2,5 tysiąca lat temu przeszło.
To tu postawmy kropkę. A czy znajdziecie w takim razie większość do przegłosowania związków partnerskich? Czy skończy się tak jak z aborcją? Bo tu też już się pojawiają... PSL mówi o swoim projekcie, trochę innym.
No, panie redaktorze, generalnie temperatura na zewnątrz i polityczna jest
No czy macie tyle szabel? Ciepło, jest ciepło.
ciepło, mocno ciepło i to pan przywołał słowa premiera Tuska, że wbrew jakby takiemu poczuciu rozmów indywidualnych, że sytuacja w Sejmie jest dużo bardziej konserwatywna niż należałoby się spodziewać. W związku z tym pewnie ta miesięczna przerwa wakacyjna się przyda. Trzeba z powrotem, ochłoną, mam nadzieję, głowy, trochę spadnie ciśnienie, jest dużo problemów, które są trudne do rozwiązania.
Ochłoną głowy?
I może wtedy, jak usiądziemy z powrotem w pierwszych dniach września, okaże się, że jesteśmy w stanie ze spokojem przeczytać, jak projekt ustawy wygląda i czego on dotyczy i się co do niego dogadać.
Mówimy teraz o związkach partnerskich.
Tak, tak. I różnych innych podobnych rzeczach. Mam nadzieję, że to jak najszybciej nastąpi.
Czyli posłowie pojadą, trochę parafrazując, posłowie pojadą na wakacje, wrócą z oczyszczoną głową i będą luźniej głosować.
No nie wiem, na pewno, panie redaktorze, z pewnością po tym, jak ustawa depenalizacyjna nie znalazła większości w Sejmie, z pewnością trzeba jeszcze raz wrócić do arytmetyki i arytmetyki sejmowej i dokładnie policzyć, liczyć szable, bo z pewnością Polacy nie oczekują tego, że będziemy kolejny raz wrzucać projekty, które ich bardzo interesują i kolejny raz będzie brakować 4, 5, 10 głosów i będziemy u pana i u innych redaktorów tłumaczyć jak tłumaczyć, wyliczać, czy nieobecność kolegi, który jest po operacji, była ważniejsza, czy 20 kilka głosów PSL-u, którzy głosowali.
Będą mniej konserwatywni. <laughs> Będą bardziej liberalni. I liczyć szable. No bo to źle się tłumaczyć z tego. Ale to źle wygląda, czy kolega, który się spotykał z przedstawicielami NASA, jak pan Sługocki w Stanach. A czy to nie jest zły sygnał dla koalicji? Pojawiają się komentarze, że ona trzeszczy, że ona drży w posadach.
No to, panie redaktorze, ageism jest niedopuszczalny w poprawności politycznej, ale tu panu wiek wypomnę.
To pytanie do pana.
8 lat rządu niekoalicyjnego praktycznie. Także trudno powiedzieć, że suwerenna Polska czy solidarna, zjednoczona prawica.
No, Zjednoczona Prawica była oficjalnie
Wcześniej 8 lat rządu koalicyjnego, ale jednak dwuelementem, tylko dwóch partii.
dwóch partii.
A w tej chwili mamy koalicję czterech podmiotów. I to jest w naturze...
Czyli taki mamy klimat i tak musi być.
Nie, no to jest <laughs> ładny cytat sprzed lat. Natomiast naturalną rzeczą jest, że czym więcej osób musi się dogadać, to nie jest specyfika polityki. A proszę się przy świątecznym stole, przy świątecznym stole dogadać z wujkiem Józkiem, no.
Tylko życie. To znowu do filozofii dochodzimy. To lepiej nie rozmawiać przy świątecznym stole o polityce. Jeżeli mogę coś doradzić, to w takim razie, jak pan patrzy na taki pomysł, który pojawia się w dyskusjach, ostatnio wywołał go Rafał Trzaskowski, możliwości wystawienia przez koalicję 15 października wspólnego kandydata na prezydenta. Jak pan na to patrzy?
No świetny pomysł.
Świetny, ale możliwy do realizacji?
To jest jak wiele pomysłów w polityce, świetny, nietrudny do wymyślenia, tylko jest zawsze kłopot koalicyjny. To jest pełna radość. Wczoraj mieliśmy jako klub spotkanie z ministrem Wieczorkiem. No ja się dowiedziałem, że trzech rektorów gdańskich uczelni jest gotowych do konsolidacji, do połączenia.
Połączenia, tak.
Mówię, to pokazuje, że są ludzie, którzy potrafią zrobić krok do tyłu, bo ta nowa uczelnia po połączeniu nie będzie miała trzech rektorów, tylko będzie miała jednego.
Ale dostanie trochę więcej funduszy. Tak zapowiada pan Wieczorek.
Funduszy.
Ale,
Daj Boże, żeby te fundusze na jakoś
czyli szkoda jest powielać różne ciała. Czyli co, szkoda jest powielać kandydatów na prezydenta, bo przecież macie odpowiedniego już? Potencjalnie?
potencjalnie, panie redaktorze, no to żadna nowinka, żadnego newsa, który z wami nie będzie.
Nie, tu nie będzie newsa.
Tak wszyscy wiedzą i obserwują. Rafał Trzaskowski startował w 2020 roku.
Tak, jak i Szymon Hołownia.
Jest jednym z najpoważniejszych kandydatów na fotel prezydenta. Nie kandydata, ale prezydenta.
Tak.
I no pytanie, czy w koalicji 15 października jesteśmy w stanie na podstawie tego, jakie pozycje zajmują ewentualni kandydaci, cokolwiek pokazać, a na ile zwycięży to, o czym dzisiaj już rzuciłem, że pokażmy własną tożsamość.
No to wierzy pan w to, żeby był wspólny kandydat?
Tak, ja pamiętam,
Jakby pan oceniał szansę? No nie, to oczywiście jest pan człowiekiem wielkiej wiary. Jakby pan oceniał szansę?
jednak poniżej 50%.
Poniżej. Jednak.
Jednak.
No to ta wielka wiara nie jest aż taka wielka.
Ale wydaje mi się, że nie będzie tak, że będziemy mieli 6 kandydatów, czy konkretnie 4 z koalicji rządzącej w tej chwili, że będzie ich mniej.
Mhm.
Czy to będzie jeden, to już będzie bardzo trudne.
To się okaże. No to kogo wtedy wystawicie na prezydenta Warszawy potencjalnie? Bo pojawiają się, gdyby Rafał Trzaskowski wygrał, powiedzmy, te wybory, gdyby był kandydatem, pojawiają się nazwiska pani Aleksandry Gajewskiej, Marcina Kierwińskiego, Michała Szczerby, Renaty Kaznowskiej, to Dziennik Gazeta Prawna pisze. Wyssane z palca nazwiska, czy coś jest na rzeczy?
Gazecie Prawnej wypada, mnie nie wypada, ja jestem z Ostrowa Wielkopolskiego i mam nadzieję, że
Nie może pan warszawskiej polityki komentować?
nie komentować. To trochę niegrzecznie, że w kwestiach samorządu ja owszem, gdy koledzy z Warszawy zapytają, to mogę im prywatnie powiedzieć, kto ma jakie zalety i co powinno.
A jak redaktor z Warszawy, to już nie.
To wszystkie nazwiska, tak, to nie wymienił pan nikogo, co do kogoś by można <laughs> powiedzieć, chyba pan żartuje, że ktoś taki może startować na prezydenta Warszawy.
To bardzo dobre postacie, tak?
Mam nadzieję, że Platforma Warszawska wybierze swojego kandydata i że on te wybory uzupełniające wygra.
No dobrze, to tylko...
Dobre nazwiska? Chyba nie wszystkie. Nie wszystkie dobre.
Nie wszystkie dobre.
W tym znaczeniu, że jeszcze by się kilka znalazło.
Oczywiście, to już nie dopytuję, jakie pewnie mi pan nie powie. Szef MSZ Radosław Sikorski poinformował wczoraj, że w związku z wystąpieniem Marka Magierowskiego, ambasadora byłego, rekompensatę w wysokości prawie 1 000 000 złotych, ponawia wniosek do prezydenta o odwołanie go z placówki w Waszyngtonie. Więc byłego, nie byłego. Co pan o tym sądzi? 1 000 000 złotych za pana Magierowskiego.
Bezwstyd. Tak. To jest coś niewyobrażalnego, że odwoływany ambasador żąda jakiejkolwiek rekompensaty, że urzędnik państwowy z tego powodu, że szef go zmienia, chce jakiejś rekompensaty, to się w głowie nie mieści. 30 lat temu po prostu spadłaby taka fala krytyki na Magierowskiego, że ludzie ręki by mu nie podawali. A w tej chwili to jest jedna z wiadomości dnia, z ostatnich dni, to coś niewyobrażalnego. A tak jak poseł przegra, to tak żeby spróbować dowód ad absurdum, tak?
Jak przegra wybory.
Byłem dobrym posłem, proszę bardzo, tu prowadziłem ustawy, przedłożyłem, dogadałem, koalicyjnie przegłosowałem, a oni...
To mam lepszą propozycję, minister, który miał być na 4 lata, ale jest zdejmowany z ministra.
No tak, i
Wiceminister na przykład.
będziemy płacić rekompensaty. No coś niesamowitego. Coś niesamowitego. I to człowiek, który był kreowany na złote dziecko PiSu, wielki dyplomata,
Czyli pana zdaniem nie należy się.
nie, ale absolutnie. Należy się potężna krytyka za pomyślałem, potężna krytyka za powiedziałem, potężna krytyka za podpisałem.
No to jeszcze przedostatni temat. Co z kredytem 0%? Temat nieco ucichł po tym, jak pojawiły się te tarcia, o których mówiliśmy. On wróci?
Wiem, że to się zajmuje się tym resort oczywiście, resort PSL-u, pana Paszyka aktualnie.
Wydaje mi się, że kwestia budownictwa, kwestia mieszkań jest do rozwiązania. Jeśli nie tą drogą, to z pewnością inną. Kilka projektów, które już w praktyce mamy sprzed lat albo obecnie przetestowane. Znaczy mieszkania dla młodych to jakby projekt rządowy.
No wasz flagowy projekt, tak.
No ja się przy okazji pochwalę, jako prezydent miasta wprowadziłem mieszkania dla systematycznych. To hula i jest kopiowane w innych miastach w kraju.
Czyli mówi pan, że to kwestia czasu, jak kredyt 0% znajdzie swój kształt i zacznie działać.
Tak, ważne jest, żeby był program mieszkaniowy, który rzeczywiście ma zalety, a nie głównie wady. Czy to konkretnie w tym programie, czy jakimś innym. Wrócenie do mieszkania dla młodych dla mnie osobiście nie jest żadnym problemem, tylko i wyłącznie dlatego, że tak jak pan redaktor próbował z tym, to a projekt będzie lewicy, czy będzie wasz, czy będzie wspólny. Mało ważne. Tutaj ważni są ludzie, którzy nie mają mieszkania, szczególnie młodzi, żeby ten dostęp do mieszkania był rzeczywiście duży i żeby młody człowiek nie miał problemu z tym, czy wróci do mojego Ostrowa Wielkopolskiego, czy zostanie w Warszawie, w Poznaniu po studiach, ze względu na ten element braku mieszkania i braku dostępności do mieszkania.
Mhm. Ostatni temat już króciutko obiecuję. KRS. Jest pan nowym członkiem KRS-u. Wczoraj pierwsze posiedzenie. Jak wrażenia?
Oj, nie, negatywne.
Nie negatywne?
Negatywne, negatywne.
Dlaczego?
Czy pierwsze wrażenia są najważniejsze? Trafiłem na przesłuchanie. O, bardzo, bardzo kiepsko pan sędzia wypadał. Powiem krótko, niestety nie był to, znaczy chodziło o jakby całą formację, o odpowiadanie na pytania, które członkowie KRS-u mu zadawano, sposób, w jaki odpowiada, jak unika odpowiedzialności. No, niestety chodziło także o członkostwo czy współudział w słynnej grupie hejterskiej. I powiem tak, no, miałbym wątpliwości, gdyby to dotyczyło opinii, żeby zostać sędzią sądu rejonowego w Głuchych Dolnych. Ale to był kandydat do Sądu Najwyższego. Więc bardzo złe wrażenia. Ciężko mi było po wyjściu wczoraj z KRS-u.
Ocenił.
Koleżanki i koledzy też o to samo pytali, co pan.
Mhm.
Robili duże oczy. No mówię, no niestety, taki jest obecnie po 8 latach stan państwa polskiego, że tak kiepscy ludzie kandydują do tak ważnych stanowisk. No, dla mnie bycie sędzią Sądu Najwyższego to jest naprawdę najlepsi z najlepszych. Tak powinno być.
Kropka. Tak ocenił Jarosław Urbaniak, sekretarz Klubu Koalicji Obywatelskiej, członek KRS. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również Państwu i zapraszam na kolejne wydanie Studia PAP, specjalne, bo już sportowe o godzinie 13.